Witam was w pierwszym odcinku Zagrajmy w God of War z 2018 roku. Czekałem na tą grę, więc teraz zaczynamy nową grę. Oczywiście Bóg Wojny, najwyższy poziom. Dla graczy, którzy chcą, by gra była tak trudna, jak to możliwe, więc zaczynamy. Spróbuję ją przejść 100% na platynę, więc uwaga, ten poziom trudności nie może być zmieniony w trakcie gry, więc trzeba rozpocząć nową rozgrywkę, aby zmienić poziom trudności. Na pewno tak. <clears throat> Zaczynamy. Pewnie będę dużo razy ginął, ale lubię taką rozgrywkę. <clears throat> Naciśnij, aby zamknąć to pole. Oczywiście jak gram na PlayStation 4. <clears throat> Chwilę, zobaczę w ustawieniach, czy jest interakcja, dźwięk, grafika, kamera, dźwięk. Oczywiście są napisy wyłączone, więc włączmy.
Znalazłem.
Wsiadaj do łodzi.
No to
Mam to przywiązać do łodzi?
Chłopcze, wystarczy.
gdzie? Udaj się w dół rzeki.
Ojcze?
Co?
Czy coś się zmieniło? Las wydaje się inny.
Da się o tym za dużo.
Tak jest.
To już wszystko.
Oto widzę matkę swoją. Oto widzę ojca swego. Oto oni mnie wzywają. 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 Jest gotowa.
Wracaj do domu. Jesteś wolna.
Przepraszam.
Ściśnij. Ten nóż należał do niej. Teraz jest twój.
Uczyła cię polować?
Tyle, co umiała.
Pokaż.
Teraz?
Teraz.
Na co polujemy?
Polujesz na jelenia.
Gdzie idziemy?
Tam, gdzie są jelenie.
Dobrze. Tędy.
No to zaczynamy. Na najwyższym poziomie.
Ojcze, czemu robimy to teraz?
Bóg wojny.
Muszę sprawdzić, czy przetrwasz podróż.
I wtedy wyruszymy na szczyt?
Tu coś jest.
To zależy od ciebie. Poluj.
Artefakt. Przeczytajcie sobie.
Co znalazłeś?
Ślady, ale nie jelenia. Szukam dalej.
Co jest?
Chłopcze! Coś przegapiłeś.
Podobne, ale to nie jeleń. Widzisz? Za szerokie czubki. Kozioł?
Matka dobrze cię nauczyła.
Tak. Rozejrzę się.
Więcej śladów?
Tak, ale są zbyt okrągłe. To może być dzik.
Dobrze.
O! Co teraz?
Tędy, chłopcze.
Ho! O. Czekaj. Ślady jelenia, świeże. Tędy!
A! Mam go!
Wolniej, chłopcze.
Przepraszam.
Masz go upolować, a nie dogonić.
Tak, ojcze.
Tu coś srebro chyba. Tak. Tu kolejna księga ze srebrem. Srebro. Ale tak grafika fajnie wygląda.
Zniszczył nasz most. Jak przejdziemy na drugą stronę?
Przejdź na bok.
Już topolem.
Rany.
Idź.
Jeju, co tu się stało? Tam jest!
Stój!
O!
Co ty wyprawiasz? Wystraszyłeś go! Masz strzelać! Masz strzelać wtedy, kiedy każę ci strzelać.
Przepraszam.
Nie przepraszaj. Bądź lepszy. Znajdź go. Znajdź go.
A! Mój łuk!
Nie!
Do tego tutaj.
Nie jesteś gotowy! Do tyłu!
Na wypadek jakby nie zdążyliście. Drugi poziom. No to Bóg wojny. Myślałem, że nie uderzy. Dobra. Dobrze idzie, pyk. Dobra. Załatwiony kolejny.
Okej, oczywiście. I co wyzwałem? Okej. Tu jeszcze przeczytajcie. Chyba ostatni. A mi się wydaje. Ostatni? Tak.
Draugry. Nigdy nie podchodziły tak blisko do lasu.
Mówiłem, że do trzech lat jest tylko.
Idziemy.
Przeczytajcie sobie. Tu możemy cię chyba wyleczyć.
Jeleń poszedł tędy. Widzę dalsze ślady. Albo możemy iść za tobą.
Okej. Srebro. Tu możemy zejść.
Wilki!
Wilki. Loki. Coś innego.
Za tobą, uwaga!
Dobra, dobra. Okej. Proszę nie gin. Wilki, przeczytajcie sobie. Dobra. Udało mi się ich pokonać. Cynaka. Przeczytajcie sobie.
Co?
Jemu już się nie przyda. Nam tak.
Były tylko głodne.
Co?
Wilki nie były złe. Były głodne.
Tak, podejrzewam, że były.
Kolejny artefakt.
Dokąd teraz?
A w tą stronę. Jeszcze nie wiem miejsce. O, jakaś skrzynka.
Powinniśmy tu być?
Zamknięte. A chyba te pieczęcie. Pierwsze. Tu widzę drugie. Gdzie trzecie tu. No to do. Jabłko i dun. Legendarny przedmiot. Udało ci się zdobyć 1 na 3 jabłek i dun. Potrzebne do zwiększenia maksymalnego zdrowia. Jabłko i dun to przesmak bogów. Wszystkie 9 jabłek można znaleźć w skrzyniach zamkniętych magią. Zbierz 3 jabłka, aby zwiększyć maksymalne zdrowie. Okej. To byłoby na tyle. Myślę, że wam się spodobało. Jak tak, to zostawcie kciuka w górę, subika dzwoneczkiem i napiszcie komentarz, jak wam się podoba ta gra, więc trzymajcie się, cześć.